Po swoim zmartwychwstaniu Jezus przekazał uczniom wiadomość poprzez kobiety, aby udali się do Galilei. Dzisiaj Ewangelia przenosi właśnie nas do tamtego wydarzenia, które miało miejsce w Galilei. Widzimy uczniów, są w Galilei, jest Szymon, Piotr, Jan i inni. Część uczniów zgromadzonych ciągle razem. Wrócili do domu tak naprawdę, do miejsca, skąd kiedyś wyszli, do miejsca, z którego Jezus ich powołał. Moglibyśmy powiedzieć tak po prostu po tych wielkich wydarzeniach w Jerozolimie, dramatycznych wydarzeniach, również trudnych dla, dla nich, z którymi nie wiedzą, jak sobie poradzić, no bo przecież Piotr zaparł się Jezusa, ciągle to ma w pamięci, czyli swoje słabości, ucieczkę. Pamiętają przecież później wiadomość o zmartwychwstaniu i z tym wszystkim wracają do codziennego życia, do połowu ryb, do domu, z którego wyszli. Moglibyśmy powiedzieć, że mają czas, aby ochłonąć, aby trochę się zdystansować, aby trochę odpocząć po tych wszystkich wydarzeniach i snuć refleksję nad tym, co się wydarzyło, jak to wszystko sobie w życiu poukładać na nowo po tych doświadczeniach, a jednocześnie zapewne pamiętają tą obietnicę Jezusa, która do nich dotarła poprzez kobiety. Idźcie do Galilei, tam mnie zobaczycie. I mamy właśnie w takim kontekście dzisiejsze wydarzenie ewangeliczne, o którym słyszeliśmy. Widzimy uczniów w łodzi i znowu doświadczenie, które nie było im obce, brak połowu, całą noc spędzili i wracają po takiej bezowocnej pracy. Ale, ale spotykają nieznajomego na brzegu. Spotykają kogoś, kto zwraca się do nich w sposób szczególny, bo mówi dzieci, co już mogło, mogło im uświadomić, że mają do czynienia z kimś, kto jest im bliski, bo przecież nie do każdego mówi się dziecko, a tu pojawia się jakiś nieznajomy, który tak właśnie do nich mówi.
I słyszymy tę historię. Ten właśnie nieznajomy człowiek każe im na nowo wypłynąć, co też i może im przy, zaczynać przypominać uczniom to wydarzenie właśnie z początku ich historii z Jezusem, ich przygody z Jezusem. Zarzućcie sieci jeszcze raz na prawą stronę. Już kiedyś Piotr to słyszał przecież, bo, bo właśnie w takim kontekście Jezus go powoływał. I rzeczywiście, kiedy, kiedy zarzucają sieć, posłuszni poleceniu nieznajomego, i kiedy wyciągają sieć pełną ryb, Jan uzmysławia sobie, rozpoznaje Jezusa. To jest Pan. Bo te wszystkie wydarzenia na nowo mu przypominają tamto wydarzenie początku ich powołania. I tak oto słyszymy o Piotrze, który rzuca się do, do wody. Te, te dwieście łokci to, to znowu nie było tak niedaleko, bo to czterdzieści pięć metrów przepłynięcia, aby dotrzeć do Jezusa. Co działo się w tym czasie, kiedy On już tam dotarł, zanim dotarli inni? Niektórzy twierdzą, że to właśnie wtedy odbywała się spowiedź Piotra przed Jezusem. To było ich pierwsze spotkanie po, po jego zaparciu się, to było ich pierwsze spotkanie po, po tym, jak, jak wszyscy uciekli. Piotr ma swoje kilka minut, aby rozmawiać z Jezusem i najprawdopodobniej była to osobista rozmowa, która można, którą możemy określić jako spowiedź Piotra z, z Jezusem. To wszystko kończy się spotkaniem innych uczniów razem z Jezusem przy ognisku, gdzie Jezus przyjmuje ich jako gospodarz, daje im pożywienie. Drodzy bracia i siostry, ta, ta cała historia może nas bardzo wiele nauczyć i przypomina nam po wielkich wydarzeniach czy porażkach, po tym, co nam się nie udało, po doświadczeniu grzechów, słabości, Trzeba wrócić do początku, rozpocząć od nowa, wrócić do Galilei, wrócić do pierwotnej miłości, do tych doświadczeń i ubogaceni tym doświadczeniem upadków na nowo rozpocząć życie. To jest Ewangelia pełna nadziei, którą dzisiaj słyszymy. Idźcie do swoich początków, do tej pierwotnej miłości, do pierwszego spotkania, do, do czasu swojej, kiedy, kiedy Jezus był wam bliski, kiedy, e, kiedy mm, przechadzaliście się z Nim, kiedy was powoływał. To wszystko trzeba rozpocząć od nowa. Wróćcie do swojej Galilei. E, Kolejna nauka, która, którą możemy wysnuć z tej dzisiejszej Ewangelii, to, to, to ta, ten piękny obraz Jezusa nad jeziorem, przy ognisku, otoczony apostołami i karmiący uczniów. To przypomina nam Eucharystię, mszę świętą, w której uczestniczymy. Jezus właśnie przygotowuje dla nas wszystko. Daje nam chleb, który ma nas pokrzepić. Później być może, że uczniowie również i, i to sobie uzmysławiają, że Jezus żyjący chce, aby Eucharystia była kontynuowana i potwierdza to. I ich przyjmuje właśnie w ten sposób. Będzie też inne wydarzenie, kiedy uczniowie idą do Emaus i podobnych, w podobnym kontekście, podczas podobnego wydarzenia ich przyjmie. Niech zatem ta dzisiejsza Ewangelia pomoże nam na nowo wrócić do naszych początków, na nowo rozpocząć naszą pielgrzymkę wiary, na nowo szukać Jezusa podczas Eucharystii, do której dochodzimy poprzez spowiedź, a to wszystko owocuje wielkim pokojem i nadzieją.